Widziałem setki zazdrosnych spojrzeń. Miłego wieczoru.
A czy ja powiedziałem, że chcę czegoś za darmo?
Trzymaj się ode mnie z daleka. Miejsce takich jak ty jest w więzieniu albo na cmentarzu.
Błażej Król. Mówi ci to coś?
No to jeszcze raz. Niech mi pan opisze sytuację.
Ja już wszystko powiedziałem i to z pięćset razy. Czego pan ode mnie chce?
Odprowadzał mnie do domu. Byliśmy już na moim osiedlu i wtedy zobaczyliśmy dwóch chłopaków atakujących bezdomnego.
Bądźmy szczerzy. Siedzisz po uszy w gównie. Jestem twoją ostatnią deską ratunku. I jedyną.
Pierwsza miłość, osiemnasta, Polsat.
Daj mi spokój. Kaśka, no, puść mnie, wstawaj!
Wiecie co, ja myślałem, że jestem nowoczesny, ale mnie zatkał.
Artur?